Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Go i dzisiaj omówimy sobie wszystkie eventy, które mają miejsce w tym półroczu. Zapraszam. Pokemon Go Live Events are coming to Taiwan, U S A and U K. Czemu napisali tak naprawdę Tajwan, Stany Zjednoczone oraz Wielka Brytania? Czemu nie mogli powiedzieć Azja, Stany albo ogólnie Ameryka i Europa? Brzmi lepiej, nie? Definitywnie. Czemu? Nie mam pojęcia, ale zostawmy to im. Rok dwa tysiące dziewiętnasty był dla nich niesamowity w Pokemon Go. Pierwszy raz w historii Pokemon Go stworzyli event w Brazylii, w Singapurze i Kanadzie. Oczywiście jeśli chodzi o Safari Zone. Pierwszy raz tego roku. Także w tym roku dwa tysiące dwudziestym pragną przebić ten wynik. I w tym przypadku mamy cztery eventy. Pierwszy z nich już będzie w następnym miesiącu i jest to zwykły event dotyczący Nowego Roku Chińskiego, aczkolwiek troszeczkę spóźniony, ale mimo wszystko jest to, no może nie Nowego Roku, jest to Lantern, zaraz po Nowym Roku Chińskim. Ale to wydarzenie jest oczywiście takie zwykłe, z uwagi na to, że jest to Lantern Festival. Co roku występuje ten, to wydarzenie. Drugi event jest to Safari Zone w Saint Louis, Missouri, U S A. Trzeci event Safari Zone w Liverpoolu, w Wielkiej Brytanii. Czwarty event Safari Zone Philadelphia, Pensylwania. Pierwszy event ma miejsce już szóstego lutego do dziewiątego lutego. Godzin nie podali, bo prawdopodobnie jest to, jest to wydarzenie całodniowe albo od godziny tam powiedzmy dziewiątej i to jest bez ticketu, bez biletów. Bo oczywiście Tajwan, nie wiem czy pamiętacie, ale Tajwan jest już ma podpisaną umowę z Niantic albo z Nintendo i u nich eventy tak samo jak w Japonii są darmowe w tej chwili wszystkie. I Pokemony, które będą tam figurować, to są typu elektrycznego, typu Mareep oraz Electrike. Volbeat tutaj jest w tamtym terenie, ale Volbeat będzie tam wyznaczał teren, dokładnie pasmo, którędy może przemierzać yy, jego kumpel, brat Illumise. Może to nie brat ani kumpel, ale wiecie, o co chodzi. Te dwa Pokemony będą może niezamiennie, ale będą występowały wspólnie na tym wydarzeniu. Illumise, głównie który widziany był zawsze na północnej Ameryce, południowej Ameryce, Afryce, w tej chwili będzie występował również i na Tajwanie. I z tego co widzę, mamy możliwość spotkania Pokemona typu e, literki L od Lantern Festival. Istnieje możliwość, że tam nie było wcześniej, albo była, tylko powielili po raz kolejny ten event z literką L, celebrując y, tutaj kolejne wydarzenie Safari Zone w Saint Louis.
Jesteśmy tutaj podekscytowani samym wydarzeniem, które ma miejsce dwudziestego siódmego marca i będzie trwało do dwudziestego dziewiątego marca, czyli dalej weekend, fajnie. Od dwudziestego czwartego, od piątku, będzie możliwość zakupu biletów na wydarzenie w Saint Louis na Safari Zone. Będzie kosztowało dwanaście dolarów normalnie i osiemnaście ze wcześniejszym dostępem. Dwie godziny szybciej będziesz mógł wejść do parku, zanim tak naprawdę będzie to dostępne dla wszystkich pozostałych, taki early access. I Pokemony, które będą na tym wydarzeniu: Mankey, Unown S, Teddiursa, Snivy, Ferroseed i Chatot, unikalnym Pokemonem. Louisiana Chatot, no faktycznie, on był zawsze na dole, teraz będzie na górze. No cóż, tak to bywa w tym przypadku. Na Tajwanie nie będzie tutaj unikatowego Shiny, chyba że będzie globalnie, to globalnie może będziemy brać pod uwagę. Mareep, Electrike, obydwa są w wersji Shiny już dostępne, więc być może jakieś dodatkowe. Jeśli chodzi o tutaj Saint Louis, to definitywnie wybrane są tutaj Teddiursa, Snivy, Ferroseed i Mankey. Mankey tutaj jest Shiny, Unown nie będzie Shiny raczej za wcześnie. Snivy będzie na Community Day, Ferroseed oraz, oraz Teddiursa. Jeden tutaj z dwóch będzie w wersji Shiny. Teddiursa bardziej pasuje do Niemiec, ale Ferroseed być może tutaj pierwszy będzie w wersji Shiny. Obstawiam, że będzie tutaj Ferroseed w wersji Shiny. Kolejne Safari Zone i tutaj oczywiście salutując do typu wodnego. Liverpool oczywiście okalająca wyspa Wielkiej Brytanii, woda wszędzie. Wcale się nie dziwię. Pokemony, które będą oczywiście tam występowały, to oczywiście wodne. Startując event będzie startował siedemnastego kwietnia do dziewiętnastego kwietnia. I oczywiście podczas tego wydarzenia będzie do zdobycia Krabby, Dratini, Chinchou, Unown V, Oshawott na dziko. Relicanth będzie unikatowym, bo do tej pory był w Nowej Zelandii oraz wyspach okalających ten teren. Shiny. Krabby jest, Dratini jest, Chinchała nie ma, Oshawott na Community Day, więc tutaj kolejnym Pokemonem Shiny, który będzie, będzie Chinchou. Także mamy tutaj jasną i klarowną odpowiedź, że wcześniej mamy Ferroseeda, tutaj będzie Chinchou, a Teddiursę oszczędzą. Jeśli chodzi o wydarzenie, też tak samo będzie możliwość kupienia wcześniejszej bile-, wcześniejszego biletu trzydziestego pierwszego stycznia. W piątek takie same kwoty, tyle że nie, sorry, nie, nie takie same, tylko w funtach już. dwanaście funtów i osiemnaście Early Access. I ostatni event ma miejsce tutaj ósmego maja do dziesiątego maja. Bilety o takie, takie same ceny jak w Stanach Zjednoczonych, tak jak wcześniej w Saint Louis, jednak informacji dodatkowych jeszcze nie mamy. Jakie będą tutaj Pokemony adekwatne do tego wydarzenia. Także będzie wkrótce ogłoszenie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale pokrótce mamy na pewno tutaj Shiny Chinchała, Shiny Ferroseeda obstawiam, I tutaj jakiegoś Pokemona unikalnego dadzą na Lantern Festival. Globalnie obstawiam. Tak podsumowując teraz z mojej perspektywy, czy wezmę udział w wydarzeniu w Liverpoolu? Śmiało mogę odpowiedzieć, że nie. Nie wezmę udziału na Safari Zone w Liverpoolu z uwagi na to, że już brałem udział w Safari Zone na Tajwanie i tam miałem możliwość spotkania właśnie unikalnego Pokemona, którym jest nasz Relicanth. Także mam ich mnóstwo i będę się z wami dzielił w najbliższych możliwych okolicznościach. Ale pozostałe elementy, które dostarcza nam Safari Zone, na w ogóle mnie nie przekonują kompletnie. Dla jednego Shiny i dla jednego Unknowna raczej to jest niegodne uwagi. Także ja Safari Zone sobie odpuszczam. Tam się nie udam. Fundusze w tej chwili e, zbieram na inną podróż i jest to Egipt, gdzie będzie o wiele więcej Pokemonów, e, właśnie nowych, między innymi z piątej generacji i wszystkie inne, które w, ogólnie w Europie ich nie ma. Także tutaj warto e, wziąć pod uwagę inne kraje, gdzie tak naprawdę ja się nastawiam na regionalne w tym wypadku. Więc dla mnie tutaj wyjazd do Egiptu, być może do Turcji w jakimś sensie, bo oczywiście południowa część też jest brana pod uwagę, lub też inny kraj afrykański. Nie widzę tutaj żadnych tutaj przeciwności, żeby się udać do tamtego kraju i tam zdobyć o wiele więcej regionalnych Pokemonów. Aczkolwiek wiecie, w będzie tego tonę, ale tutaj ja wolę polować na regionalne, unikatowe Pokemony. Także tutaj decyzja zapadła. Liverpool aktualnie nie jest dla mnie, jednak po regionalne wyjazd będzie udany właśnie w regiony afrykańskie. Coś, co tak naprawdę mogłoby mnie zachęcić do wzięcia udziału w każdym z tych eventów. Jak już tak naprawdę dysponują możliwością transferowania regionalnych Pokemonów, to czemu tak naprawdę na takie wydarzenie nie dać im unikalnego ataku? Żeby osoby, które tak naprawdę, wiecie, podróżują z innego kraju, tudzież powiedzmy nawet z Nowej Zelandii, ktoś będzie chciał się udać na Safari Zone do U S A, daleko nie ma. To żeby nie spotkać Pokemona z unikal-, z unikalnym atakiem. Ja oficjalnie dałbym każdemu regionalnemu Pokemonowi teraz, od tego roku lub od przyszłego, bo raczej w tym już odpada jakieś, jakiekolwiek zmiany, żeby unikalny regionalny Pokemon gdzieś, gdzie będzie na Safari Zone na GoFestie, żeby otrzymał unikalny atak. A wcześniej, żeby tylko jakiś unikalny atak wcześniej był do zdobycia tylko w konkretnym kraju. Czyli przypuśćmy, jakiś Pokemon będzie nowy w jakimś kraju i żeby tylko tam będzie ten atak unikalny byłby do zdobycia.
Mają takie możliwości, więc czemu to nie wprowadzić? To byłaby jakaś unikatowość. Zawsze tutaj próbują robić, wiecie, podziały, nie podziały, ale mimo wszystko zawsze tutaj chodzi nam o podróżowanie. O to, żeby zakochać się w podróżowaniu. Więc czemu takie coś nie wprowadzić? To jest mój pomysł na realizację przyszłych Community Day. Może nie Community Day, ale wiecie, Safari Zone lub Go Festów. Unikalne ataki dla regionalnych Pokemonów. I osoby, które do tej pory wytrzymały, macie kod do zaproszenia do oczywiście moich znajomych. Tak jak obiecałem, dwa kody w dwóch odcinkach. Bardzo proste. Teraz śmiało możemy przejść, z uwagi na to, że skończyliśmy temat eventów, możemy śmiało przejść do tego, co aktualnie wchodzi do Pokemon Go. Nie wszyscy mają aktualizację, aczkolwiek w ten dzień, kiedy ja to nagrywam, istnieje możliwość, że już macie dostęp do aktualizacji najnowszej. I tutaj mamy oczywiście dostęp do notek, które nam Niantic udostępniło, jeśli chodzi o modernizację i gry. Pierwsza zmiana, dokładnie aktualizacja. Kod do wyszukiwarki. Trade Evolve pokaże nam Pokemony, które wymagają trade'u do ewolucji. Tego się można było spodziewać. Atak i defensywa, te statystyki e, oczywiście będą w tej chwili przejrzyście przedstawione w walce. Czyli atak i defensywa po zmianie Pokemona będą tutaj klarownie przedstawione. Czy jest obniżona defensywa, czy też zwiększony atak. Tak to będzie wyglądało. Tak to już czuję. Podczas walki, to oczywiście o którym mówiłem wcześniej, czyli to mamy klaryfikację tego, co wam powiedziałem i w tej chwili macie krótkie, krótką retrospekcję z tego, co było wczoraj. Jak sami wiecie, ja wam mówiłem ostatnio, że warto brać pod uwagę ataki, dokładnie statystykę ataku na Pokemonie. I to jest bardzo ważne. Czyli przypuśćmy zero na ataku, piętnaście na defensywie, trzynaście na H P. To jest, przypuśćmy, wersja najlepsza dla naszego Empoleona. Jednak warto tutaj nadmienić, że wprowadzili coś takiego do Pokemon Go jak jeżeli Pokemon ma o jedną statystykę ataku większą, ma takie same ataki, to w takim przypadku ten, który ma, przypuśćmy, jeden na ataku, będzie przy tym samym czasie załadowania tych samych ataków, będzie pierwszy przy jego wykonywaniu. Czyli wiecie, pierwszeństwo ma ten, który ma większy atak. I mam nadzieję, że wszystko jasne, czyli Pokémon, który ma większą statystykę ogólną, nie I V, atakuje pierwszy. Logika działania liderów z Pokémonami Shadow. Czyli tutaj chodzi oczywiście o liderów, że w tej chwili naprawili w pełni e, tutaj nasz trik na Shiny, czyli tutaj e, trik na Shiny, który już nie istnieje w Pokemon Go, o którym mówiłem, albo mówię teraz. Trik na Shiny Pokemona tutaj, gdzie mówimy oczywiście o zespole R, liderze, gdzie pokonujemy lidera zespołu R i później co półtorej godzinki, co godzinkę idziemy do Pokestopa sprawdzić, czy się C P nie zmieniło, czy nie pojawił się Shiny. To już w tej chwili jest nieaktualne. Tyle ode mnie w tym odcinku.
Wszystko przekazane, wszystko. Aha, i teraz mogę się podzielić. Zdobyłem kolejnego shiny. Jest to shiny um, Caterpie. Ci, którzy oglądali odcinek z Community Day, mogli zauważyć na pierwszej minucie odcinka, że tam był pokazany Caterpie. I ta osoba, która w tej chwili jest tutaj, ma właśnie nick oznaczony na tym Pokemonie. Dziękuję za uwagę. Widzimy się następnym razem przy kolejnym shiny, przy kolejnych informacjach. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!